Dzisiaj mecz wygrywa Białostocki Lowlanders, kochana drużyna, Białostocki Lowlanders.
Ładny bieg naszego reprezentanta Damiana Kołpaka z numerem 5. Zysk 6 yardów. Druga próba, 4 yarda i 4 yardy do przejścia. Piękne podanie, jednak Eryk Mąkowski z numerem 15 nie złapał tej piłki, a mogło się skończyć przyłożeniem i kolejnymi punktami dla Lowlanders Białystok. Jeszcze mieliśmy flagę na boisku.
Offside, numer 23 w drużynie obrony. 5 yardów kary, w rezultacie pierwsza próba.
Defensywa Zagłębia Steelers popełniła błąd, za szybko wbiegła, naruszyła strefę neutralną. Kara jest 5 yardów, automatycznie pierwsza próba. I tym oto sposobem Lowlanders Białystok przemieszczają się coraz bliżej pola punktowego Zagłębia Steelers. Kolejny ładny bieg naszego rozgrywającego. 8 yardów zysku. Druga próba, 2 yardy do przejścia. Udało się zdobyć pierwszą próbę.
Żółto-czarne
Zawodnicy Lowlanders powoli zbliżają się do pola punktowego Zagłębia Steelers.
Białostocki Lowlanders, kochana drużyna! Białostocki Lowlanders, kochana drużyna!
Jakieś nieporozumienie było na formacji ataku. Próbowali to odrobić, jednak się nie udało. I zostali cofnięci o jakieś 7 yardów. Także druga próba i 16 yardów do przejścia.
Walczyć, trenować! Lowlanders musi panować! Walczyć, trenować! Lowlanders musi panować! Walczyć, trenować! Lowlanders musi panować! Walczyć, trenować! Lowlanders musi panować!
Mała pomyłka, także jest druga próba, nie trzecia. I 16 yardów do przejścia przez drużynę Lowlanders Białystok.
To my, to my, to my! Lowlanders! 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 Zawsze najlepsi!
Bardzo ładnie złapana piłka do Eryka Jankowskiego z numerem 15. Także w tym momencie mamy trzecią próbę i 7 yardów.
Zawsze najlepsi! Lowlanders zawsze najlepsi!
Słuchaj, w tym momencie jesteś obojnakiem. Masz dwa narządy płciowe.
Podanie do Damiana Kołpaka. Udało się zdobyć pierwszą próbę. Wielkie brawa. Damian Kołpak z numerem 5.
Damian! Kołpak! Damian! Kołpak! Damian! Kołpak! Damian! Kołpak!
Lowlanders Białystok już na 28 yardzie Zagłębia Steelers, także coraz bliżej pola punktowego. Piękne podanie. Jvontez Blackmon zdobywa kolejne przyłożenie dla Lowlanders Białystok. Wielkie brawa. Zdobywamy kolejne 6 punktów. Także wynik wygląda 25-0. Wielkie brawa dla zawodnika z numerem 7, Jvontez Blackmon. Coś poszło nie tak w podwyższeniu, ale mimo wszystko zawodnicy Lowlanders wybrnęli z tej sytuacji i zdobyli 2 punkty na swoje konto. Lowlanders Białystok prowadzi w tym spotkaniu 27-0 z Zagłębiem Steelers Interpromex, a do końca zostało niecałe 6 minut. Do końca pierwszej połowy, przepraszam.
Białystok! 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 Lowlanders! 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 Zwycięstwo! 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 Go get it, go get it!
Zawodnicy z Zagłębia Steelers zostali powstrzymani na 35. yardzie, także mają pierwszą próbę i 10 yardów do przejścia.
Zależ! Zależ! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo!
Bardzo ładne poświęcenie zawodnika ze Steelers z numerem 6. Jednak nie udało mu się skontrolować piłki do końca. Dalej mamy drugą próbę i 10 yardów do przejścia. Czy zawodnicy Zagłębia Steelers znajdą sposób na defensywę Lowlanders Białystok? Przekonamy może się w tym drive'ie. W tej zagrywce nie udało się zdobyć żadnego yardu, także trzecia próba i 10.
False start, numer 2, 84 i 6. 5 yardów kary, wciąż trzecia próba.
Mieliśmy falstart w tym momencie, także kara 5 yardów, trzecia próba i 15 yardów przejścia. Niekompletne podanie.
Do końca połowy zostały 2 minuty.
Rezultatem akcji jest czwarta.
Do końca pierwszej połowy zostały 2 minuty, a rezultatem tej akcji jest czwarta próba, 15 yardów. Także zawodnicy Zagłębia Steelers decydują się na punt, czyli odkopnięcie piłki. Jvontez Blackmon ładnie próbuje zdobyć jak najwięcej yardów. Jednak mamy flagę na boisku. Poczekajmy na werdykt sędziego.
Nie było faulów. Pierwsza próba Lowlanders.
Kary jednak nie było. Mamy pierwszą próbę i 10 yardów. Atak Lowlanders jest na 40 yardzie przeciwnika.
Poznaj tego Pershinga teraz!
49 sekund mamy do końca pierwszej połowy. Zobaczmy, czy drużynie Lowlanders Białystok uda się zdobyć przyłożenie w tym drive'ie. Jabari Harris zachowuje piłkę, zdobywa pierwszą próbę. Lowlanders Białystok są na 25 yardzie. Jabari Harris zachowuje piłkę i wbiega w pole punktowe, także mamy kolejne przyłożenie dla Lowlanders Białystok. Jabari Harris z numerem 1. 6 oczek wpada na konto Lowlanders Białystok. Musimy jednak chwilę zaczekać, bo na boisku leży flaga.
Nie było faulu, przyłożenie przyznane.
Faulu jednak nie było, także mamy przyłożenie. Podwyższenie nieudane. Ale mimo wszystko wielkie brawa dla drużyny Lowlanders Białystok i dla punktującego Jabari'ego Harrisa z numerem 1.
Wynik w tym momencie jest 33-0 na korzyść Lowlanders Białystok. Zostało prawdopodobnie kilka sekund do końca pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy. Lowlanders wygrywa 33-0.